Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was kolejne perełki z kolekcji Modern Flower. Pojawiły się okrągłe metalowe tace. Kosztują one trzydzieści złotych, a wymiary mamy tutaj trzydzieści pięć centymetrów. One są w kolorze kremowym i do tego mamy tutaj jeszcze nadruk kwiatka. No wyglądają po prostu prześlicznie. A teraz mam dla Was kolejny hit tej kolekcji i są to kosze, które mają taki różowy uchwyt. W ogóle bardzo mi się podoba to połączenie tego różowego, granatowego i białego, bo tak, kochani, te czarne pasy na żywo są o wiele jaśniejsze i jest to kolor granatowy. Te kosze mamy też w dwóch rozmiarach do wyboru. Mały kosztuje trzydzieści złotych i wymiary mamy tutaj dwadzieścia pięć na dwadzieścia na dwadzieścia pięć centymetrów. Natomiast duży kosztuje czterdzieści złotych i mamy tutaj wymiary trzydzieści na dwadzieścia osiem na trzydzieści centymetrów. Kosze są bardzo ładnie wykonane i mi osobiście najbardziej podobają się z całej kolekcji. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was nowe miseczki w kształcie arbuza. Pojawiły się też przepiękne zasłony i narzuty na łóżko. Mam też dla Was nowe bidony, które idealnie sprawdzą się na trening. Znalazłam kolejny hit z kolekcji Barbie, a pod koniec filmiku będę miała dla Was ciekawe gadżety dla piesków oraz dwie nowe ciekawe zabawki. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od miseczki w kształcie arbuza. Jest zielona i do tego ma też takie paski jak arbuz. W środku jest czerwona i ma nawet namalowane pestki, no po prostu hit. Kosztuje ona trzydzieści złotych, pojemność mamy tutaj dwa litry. Jest takiej średniej wielkości, idealnie Wam się sprawdzi do serwowania owoców. A teraz mam dla Was bardzo ładne zasłony, one są w kolorze szarym. Do tego mamy tutaj ciekawy nadruk, bo jest to takie połączenie dmuchawca, kwiatów, no ciekawie to wygląda. Kosztują one osiemdziesiąt złotych, wymiary mamy tutaj sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt. No i jak widzicie, one są takie przezroczyste, więc bardziej do ozdoby niż do zasłaniania okna. Pojawiły się dwie nowe narzuty na łóżko. Pierwsza jest kremowa, do tego ma taki biały wzorek, ma też takie ciekawe pikowanie. Wymiary mamy tutaj dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów i kosztuje ona sześćdziesiąt złotych. Jest dosyć ciężka i ma troszeczkę grubszy materiał niż takie standardowe narzuty w PEPCO. Druga narzutka jest dokładnie taka sama, tylko różni się kolorem, ponieważ tutaj narzutka jest jasna, a wzorek jest ciemniejszy i ten wzorek też jest tak bardziej dopracowany, mamy tutaj więcej detali i moim zdaniem jest ciekawszy.
A na dole mamy narzutkę, którą ja Wam gorąco polecam. Ona kosztuje pięćdziesiąt złotych, a wymiary mamy tutaj dwieście na dwieście dwadzieścia. Tutaj mamy akurat do wyboru w kolorze szarym, ale z tej kolekcji mamy sporo kolorów do wyboru. Ja akurat kupiłam sobie szarą i jestem z niej bardzo zadowolona. Do PEPCO wróciły też poduszki na meble ogrodowe. U mnie były dostępne tylko w kolorze zielonym, ale z tego co pamiętam, to były one dostępne też w kolorze szarym. Kosztują one czterdzieści złotych, a wymiary mamy tutaj czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Swego czasu były one również do kupienia w Action. Znalazłam też kolejne etui na paszport i tym razem jest bardziej eleganckie, bo tamte było z nadrukiem awokado, a to jest takie kremowe. Mamy też tutaj złoty napis paszport i taką mapkę i ono również kosztuje dziesięć złotych. Na dziale kuchennym znalazłam też kolejną perełkę i tym razem mamy zestaw dwóch paterek w cenie dwudziestu złotych. One są takie kamienne. Do tego mamy je do wyboru albo prostokątne, albo okrągłe. No kochani, tego się nie spodziewałam, że znajdę jeszcze jedną nowość z kolekcji Barbie i tym razem jest to plastikowy kubek. Do tego ten kubek jest zakręcany, więc nic Wam się tutaj nie wyleje. Cały różowy, no bo oczywiście Barbie. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, jest też takie kropeczki i do kompletu mamy jeszcze słomkę. Pojawiły się też nowe bidony, które idealnie Wam się sprawdzą na trening. One są plastikowe i oczywiście możemy sobie je odkręcić, ale mamy też tutaj taką rurkę, którą jak tutaj sobie naciśniemy, to ona się wysuwa. No ciekawe rozwiązanie. Do wyboru mamy ten bidon w kolorze różowym, chociaż bardziej takim kremowym i zielonym. Kosztują one dwanaście złotych, a pojemność mamy tutaj siedemset mililitrów.
A teraz mam dla Was dwa nowe gadżety dla piesków i pierwsza to jest taka plastikowa zabaweczka. Chowamy tutaj smakołyki i pieski sobie to przesuwają i je wyciągają. Coś ala taka mata węchowa, ale w formie plastikowej. Kosztuje ona dwadzieścia złotych. Powiem Wam szczerze, że nie jestem do tej zabaweczki przekonana. Pieski to przesuwają noskiem, mogą sobie go naruszyć. Wydaje mi się, że taka zwykła filcowa mata byłaby o wiele lepsza. Pojawiły się też foremki na upały, mają przystawki, więc duży plus. Kosztują siedemnaście złotych, mamy aż dwa kolory do wyboru. Ja polecam do, do wody dodania troszeczkę karmy, na pewno pieski to docenią. A na koniec znalazłam dwie perełki, ale tym razem na zabawkach. I pierwsza to jest gra, którą ja widziałam na TikToku i polega tutaj na tym, że te kuleczki będą się zapalać i trzeba nacisnąć tą, która akurat się świeci. Ona kosztuje tylko piętnaście złotych, do wyboru mamy ją w kolorze różowym albo niebieskim i jest to ciekawa opcja, żeby zająć dzieci w podróży. A na koniec znalazłam kolejny zestaw Barbie Niespodzianka, tym razem w formie takiego szejka. Tak jak zawsze mamy kilka lalek do wyboru. Ten zestaw kosztuje aż osiemdziesiąt złotych, bo jest to oryginalna Barbie. Ale przypomnę Wam, że w PEPCO mamy też te zestawy niespodzianki, ale z tymi lalkami z PEPCO i one są o połowę tańsze. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. W PEPCO pojawiło się sporo nowości na letniej kolekcji. Pojawiły się nowe koszule, sukienki, shorty, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.